Kapsaicyna, chili, tysiące skowili. To jest wyzwanie ostrości!
Witajcie na recenzji Grim Reaper Mort. Ja jestem Mike Van T.
A ja jestem Sanepid, witamy serdecznie po pewnej chwilowej, że tak powiem, przerwie spowodowanej wiadomymi na pewno okolicznościami, ale wracamy teraz, no, mam nadzieję, że z pełną mocą i na pierwszy, że tak powiem, ogień, po tym, po naszym powrocie swoistym, delikatnie.
A jakże? Tak. Tak delikatnie.
Yy, prezent, który dostaliśmy swego czasu, będzie piekło i tym razem właśnie nie papieżowi ostrości dziękujemy, ale będzie piekło, dziękujemy bardzo.
Będzie piękno, tak.
Nie polecamy zakupu u nich, bo to jest coś zlimitowane, ale tym razem właśnie im dziękujemy, bo zazwyczaj polecamy zakup na będzie piekło, teraz taka nietypowa sytuacja, dziękujemy im, a dlaczego?
No.
Bo dali nam tutaj ten bardzo wyjątkowy sosik limitowany. Co roku od dwa tysiące trzynastego roku Grim Reaper wypuszcza Morta w liczbie sześćdziesięciu sześciu sztuk i tu dzięki Będzie Piekło, dzięki ich uprzejmości dostaliśmy w prezencie.
W styczniu, na początku roku. Mhm.
Swego czasu dostaliśmy ten egzemplarz i w końcu zdecydowaliśmy się go przetestować. A teraz pokazuję Wam do kamery z bliska, jak on wygląda. Tak on się prezentuje. Postać tego tutaj ponurego żniwiarza, znanego oczywiście z wszystkich praktycznie produktów Grim Reaper, bo oczywiście yy, Grim Reaper pojawiał się u nas na wyzwaniach już nie raz, najczęściej w postaci chyba ekstraktów, prawda, Majku?
Ekstraktów, tak, tak. No.
Tak się prezentuje skład, jest bardzo malutki, mam nadzieję, że w ogóle się doczytacie. A tutaj, moi drodzy, widać, że to jest ręcznie tu zaznaczony egzemplarz numer jedenaście na sześćdziesiąt sześć, czyli to jest ta wspomniana przez nas limitowana partia. Oczywiście mam na myśli, że każda partia tego sosu jest limitowana, bo co roku od dwa tysiące trzynastego, jak powiedziałem, wychodzi właśnie sześćdziesiąt sześć sztuk.
Mm. Mm, mm. Tak.
Pytanie, czy poza tym, że jest to produkt limitowany i tak jak widzieliście, albo i nie, miał takie tutaj bardzo e, fajne zamknięcie, które trzeba było tutaj naruszyć, żeby się do niego dostać. Więc pytanie właśnie, jak tutaj zacząłem mówić, e, jest takie, czy on jest tylko limitowany ze względu właśnie na jego rzadkość, wypuszczanie, czy też można powiedzieć, że jest wyjątkowy również dzięki swoim walorom smakowym i ostrościowym. O tym się właśnie przed chwileczką przekonywaliśmy na live'ie. A teraz zapraszamy do zapoznania się właśnie ze skrótem z tego live, gdzie też wy się dowiecie, jaki on jest i jak on wypadł. Zapraszamy do obejrzenia. Okej, Grim Reaper Mort tu przed chwileczką naruszony i udało się go szczęśliwie otworzyć, w związku z czym możemy się zabrać za wrażenia zapachowe. Majku, mówiłeś, że ja mogę zacząć, tak?
Proszę.
Ja jestem bardzo ciekaw, czy jeszcze jestem w stanie czuć zapach sosów po tak długiej przerwie. Zobaczymy za chwileczkę. Mm.
Co czujesz?
Znany zapach!
Jaki paprykowy.
<laughs> Nie, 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 nie. Właśnie nie jest w ogóle paprykowy.
O!
On mi przypomina...
O!
Czuć właśnie taki jakby aromat taki, nie wiem, lekko taki cytrynowy, jakby taki kwaskowy on miał być w smaku.
Mhm. Cytrus. Mhm. Ale to nie jest octowy. Tylko że cytrusy, bardziej w cytrusy idzie.
Nie, nie wydaje mi się. Bardziej w cytrusy.
Może.
Może ty, boga, boga, może ty bogaci opiszesz ten, ten zapach.
Albo nic. Albo nic.
Rzeczywiście, taki trochę jakby jakieś tu cytrusy były, ale to bardziej chyba mi się zdaje, że tutaj podchodzi pod jakiś taki ocet winny, bo to też taki dosyć słodki jest nawet troszkę.
No taki właśnie przyjemny.
Dosyć nawet przyjemny, tak.
Tak.
Zapach na pewno daje pozytywne odczucie już na początek, nie?
Zapach na plus. Zapach jest... Tak.
Że to będzie, a dobra, pieprzyć.
Zapach jest zdecydowanie na plus.
Jest tak, jest ciekawi, ciekawi, ciekawy jest, no.
Dobrze, to za chwileczkę go sprawdzimy, jak on wypadnie. W smaku. Okej, no to runda numer jeden, jak widzicie, trochę się tu rozlał, nawet mocno, bo konsystencja ma taką, że po prostu wyleciał ochoczo, że aż na dwie łyżeczki by starczyło, ale damy radę. I ta łycha pójdzie zaraz w zupę. Lecimy. Dobra, mam go już tutaj na łyżeczce. Powiem tobie, Majku, że teraz jak już mam go na łyżeczce, to tak jakby trochę jabłkami słodkimi pachnie też troszeczkę.
No, dlatego powiedziałem, że ocet jakiś, a nie, bo będzie winny. Ale tak, zgadza się, też takiego klimatach.
Okej, mamy go już przydozowanego.
Mhm.
Mieszamy. To co? Jesteśmy gotowi teraz i yy, lecimy, jemy po prostu, próbujemy.
A ja. No, smacznego sądzę, nie?
No oczywiście, również tobie smacznego.
Dziękuję, no.
Tej zamieniły, odwrotnie jest.
No. <laughs>
Nowa jakość, nowa jakość na live'ach. Lecimy.
Lekutka pikantność na dzień dobry wchodzi. Ale czuję jego smak.
O, na języku wyszedł, na języku wyszedł, ale...
Ale, ale czuję jakiś taki przyjemny smak w tym nawet, taki troszkę.
Ale taki trudny do opisania. Znaczy, czuję smak rosołu też, ale również obok tego jest taki...
Taki, kurde, właśnie coś takiego jabłkowego trochę, właśnie nowe, przyjemne brzmienie.
Co? Fajnie drapie. Czuję taki smak, taki słodkość głównie bym to opisał.
Jest coś takiego.
Super to jest w sumie. Bardziej z tej zupki.
Jest dobrze, jest bardzo dobrze.
Jest konkret z zupki.
No, jest bardzo dobrze. Jak chodzi o zupę, może nie, ostrość nie jest jakaś wybitna, ale smak, no nie spodziewałem się.
Fajnie, fajnie zaczyna palić w gardło imbirzyna. O, no teraz to już czuję, że są uderzenia w gardło. Jak z dna biorę.
Nic się nie zmieniło, <laughs> chodzi o trzymanie ostrości między nami.
Hmm.
Dla mnie to po prostu leciutko, leciutko sobie kąsa, co najwyżej.
O, to super to jest. Dobra, zjedzone.
Zjedzone, jest, jest bardzo dobrze.
Cóż można powiedzieć? Kurczę, jest bardzo dobrze, tak jak mówię.
Jest bardzo dobrze.
Dobrze, mamy tutaj znowu łychę. Tym razem łycha, równowartość tej łychy pójdzie na ten podstawek, który widzicie. Już troszkę się ulało, więc w sumie dobrze nawet. To jest plus tej sytuacji. I będziemy sobie w tym maczać sajgonki, czyli to jest nośnik na rundę numer dwa, którą właśnie teraz zaczynamy. Tym razem tutaj widzicie jest podstawek piękny. Piękny podstawek. Proszę bardzo, ja go tutaj na niego rozlewam. I sobie będziemy w nim maczać, prawda? No to co?
No.
No to może zaczniemy od tych tutaj kawałeczków. O, proszę bardzo.
Dobrze, może być na dzień dobry.
I co? No i sobie maczamy i próbujemy, na tym polega runda numer dwa. Proszę, tak dyskretnie na razie. I tak jeszcze bardziej dyskretnie widzę. Inna technika.
Dobra, niech będzie tak.
Dobrze, to co? No to próbujemy.
Liźniem.
Czuję, że taki kwasek jakby się pojawia.
Jest kwasik, tak, jest coś takiego.
Ale teraz nie wiem, czy ja czuję zapach tych jabłek, czy smak tych jabłek w tym momencie.
Lekko... Nie. Nie wiem, lekko na języku go czuję takie...
Sprawdzimy teraz, jeszcze raz.
Takie, bym powiedział, e, pumeksowe klimaty czuję na języku.
Co to są pumeksowe klimaty, Majku?
No tak jakby ktoś ci pumeksem przejechał przez język.
A to nie, to powiem ci, że ja może za mało go sobie dałem. Czy spróbuję...
Ja dałem mniej chyba nawet niż ty, bo nie mogłem go tak jakoś nabrać.
Czy ja sobie spróbuję teraz srogo. Wybaczysz mi, Majku.
No, peski tutaj zabrał pół talerza od razu. No dzień dobry. Ja nawet już tyle nie zabiorę.
Mmm.
Dobra, ale jest dobrze.
Kwasik.
Mhm. E, ale też jakaś słodycz, to nie jest tylko kwasik, bo też jest jakaś słodycz w tym.
Ale głównie ten kwasik jakbym czuł, wiesz?
Daję radę to w Sajgonkach.
Kurde, właśnie nie wiem, mam wrażenie, że jeszcze nie do końca poznałem ten... O, mam ten efekt tego pumeksu, o którym wspomniałeś. Teraz poczułem. <laughs> No gryzie w język. Czuję ten smak taki kwaśny dosyć. Przyjemny chyba.
Tak, no to jest, to jest delikatna ostrość, to jest delikatna ostrość.
Ale ten smaku nie czuję go tak wyraźnie, żeby móc go ocenić. Ale mam wrażenie, że kurde z łyżeczki on za bardzo się nie wzmocni. On nie jest taki...
Nie, to jest delikatny sos. Ale na pewno nie jest zły. Mi się podoba jak na razie. Na dwie rundy jest naprawdę okej.
Mam taki lekki niedosyt.
Mhm.
Jakby takie dziwne uczucie. Mam nadzieję, że po tej łyżeczce będę w stanie powiedzieć coś więcej.
No to na pewno się dowiemy czegoś nowego.
Zaraz się dowiem. Dobrze, czas najwyższy, jak widzicie, na taki piękny finał. Łycha w paszczu i zaraz się przekonamy, jaki on właściwie jest, bo na razie wypada bardzo ciekawie. Lecimy runda numer trzy. Puk. Nie bardzo wiem do końca, co o nim tutaj myśleć.
Ja też nie.
Chociaż jest pozytywnie, ale nie mam do końca wyrobionego zdania. Mam nadzieję, że to się wszystko wyjaśni, Majku. Więc ja Ci życzę smacznego i próbujemy.
No teraz lecimy. No to też.
Trzy, cztery. Mm. Najpierw taki kwasek,
Kwasek ze słodyczą taka.
a potem taka słodycz i jabłkowy posmak wyraźny.
Jabłkowy posmak, tak. Taki mus jabłkowy, tak sfermentowany troszkę.
Tak, tak, tak.
Mm, czuć też taki trochę klimat właśnie, mm, też taki właśnie octu właśnie jabłkowego czy winnego. Jest to dobry, jest to dobry smak. Jest to dobry smak. To coś tak właśnie takie brzmienia było czuć w tym rosole. Takie i też truskawkowe.
Ale w tym rosole lepiej nawet.
Lepiej, lepiej.
Lepiej, lepszy był smakowy z tego rosołu.
Ale, ale to jest naprawdę dobry sos.
To no w zupie on może być super.
No, ale ogólnie to jest dobry sos, słuchajcie.
Ale bardzo dobry sos to jest ogólnie.
To jest dobry sos.
I teraz dopiero czuję takie jakieś lekkie palenie w gardle. Ale takie w jednym miejscu dosłownie.
Mm, lekko, lekko. Nie rozkręca się jakoś tak.
Bo na języku nawet nie drapał, tak jak przy sajgonkach, bo przy sajgonkach mówisz o tym pumeksie, prawda?
Nie. Tak, ale patrz.
A tu tak łatwo, pszt, poleciał.
Nie ma żadnej goryczy, nie ma nic takiego, nie ma żadnego, ani, ani to nie jest słone, ani to nie jest jakieś kwaśne, to jest naprawdę spoko, nie?
No. Mhm.
Jak na zagraniczny sos, z tym, nawet tym bardziej brytyjski, bo brytyjska szkoła jest kiepską szkołą, przynajmniej dla nas, to, to jest naprawdę niezłe.
Mhm. No.
Szkoda, że jest to limitowany sos, bo jest naprawdę świetne.
No, ale no właśnie to ma, jest limitowany, jest zarąbisty.
Dlatego jest tak, no dlatego właśnie. Jest tak dobry, że musi być limitowany.
Ale dla mnie jest delikatny.
Dla mnie też rozgrzewa tylko lekko gardło.
Ja się czuję teraz taki fajny, taki fajny efekt właśnie, teraz odgrzewania czuję na tym gardle teraz, faktycznie.
To jest delikatny sos.
Troszeczkę jakby jakiegoś alkoholu się wypiło, jakiegoś mocniejszego, no nie?
Ja tylko... Coś takiego, no, coś takiego, to, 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 to jest naprawdę delikatny sos.
Okej! Jesteśmy po skrócie, tak? I widzieliście mniej więcej, że sos wypadł ciekawie.
Tak.
Myślę wręcz, że bardzo pozytywnie, kurde, bym powiedział.
Na, na pewno lepiej niż można było założyć.
Mhm.
Niż my zakładaliśmy, o.
Dokładnie.
Ostrość nie była jakaś wybitna, ale też nie o to nam chodzi. Chodzi o to, żeby ostrość była fajna i współgrała z fajnym smakiem.
Nie, nie spodziewałem. Tak.
Mam nadzieję, że tutaj to dostaliśmy. Czy mam nadzieję? Mi się wydaje, że dostaliśmy tutaj to.
Czy jestem pewien? No.
Dobrze. To przechodzimy do ocen, prawda?
Tak.
Tak jest. Więc moje oceny wyglądają następująco. Zapach cztery, smak cztery, ostrość dwa.
Ja nie będę oryginalny, bo moje oceny są takie same. To jest zapach cztery, smak cztery i ostrość dwa.
Dawaj. Dobrze, więc po podsumowaniu mojej oceny wychodzi mi średnia trzy przecinek trzy.
No, u mnie jest to też trzy przecinek trzy.
Więc średnia ocena końcowa to trzy przecinek trzy.
trzy przecinek trzy.
Wow! I lubię takie momenty, kiedy jest i smacznie, i fajnie, a i oceny mamy takie, że po prostu lecimy! Lecimy, mamy flow.
Tak.
Dobrze, Majku, to teraz czas najwyższy chyba na co? Żeby pojawił się ranking.
Tak, i otwieramy z kategorii sosów pikantnych.
Tak jest! Jesteśmy w tejże kategorii właśnie, praktycznie tak pod sam koniec można powiedzieć, bo zdradzamy, że dziewięć tysięcy otrzymał nasz dzisiejszy bohater Grim Reaper Mort od nas. W związku z czym ma tutaj batalię za trzema sosami, których nie będę tu teraz wymieniał. I z dwoma aż wygrywa, no z jednym przegrywa. W związku z czym na dzisiejszym naszym, w naszym rankingu dzisiejszym Mort się plasuje na pozycji numer trzydzieści cztery, oczywiście w kategorii sosów pikantnych. Okej, tak wyglądał ranking. Ranking znika. E, I widzicie nas z powrotem. Wybaczcie, że trochę tak nieporadnie chyba trochę nam to mam wrażenie, że trochę idzie i co Majku, ale no przerwa jednak robi swoje, prawda?
No. No. No długa przerwa, długa, no.
Długa przerwa jednak nam zrobiła swoje.
Dosyć.
No miesięczna około przerwa, prawda?
Ponad, mi się zdaje, że nawet ponad. Jak chodzi o wyzwanie, to ponad.
Mm. No dokładnie. Ale na szczęście sosik wypadł bardzo pozytywnie, dosyć łatwy w ocenie w tym rankingu, trochę było lekko zamotania, no ale na szczęście też nie było zbyt trudno.
Było.
Cóż można o nim powiedzieć? Może ja, Majku, zacznę. Powiem tak, że mnie, mnie w związku yy, z tym, że początkowo jak go jadłem yy, w tych pierwszych rundach, takie miałem wrażenie, mimo że był bardzo fajny też ten kwaśny smak, ale też ta y, słodkość odczuwalna.
No. Mhm, był. Było. Tak, było.
Y, te jabłka były potem odczuwalne dopiero w ostatniej rundzie, tak wyraziście naprawdę. Wcześniej chyba nie, z tego co kojarzę.
No, no chociaż już w wcześniejszych rundach e, zaznaczyłeś, że czujesz takie coś jak jabłka.
Ale to... Ale bardziej w zapachu chyba, bardziej w zapachu mam wrażenie, to powiedziałem.
Mhm.
Generalnie tak właśnie, od początku pozytywne wrażenie, ale miałem pewne wrażenie jakby niedosytu, że mogło być jeszcze lepiej i miałem wrażenie, że poczułem jakąś taką jego pełną moc finalną przy łyżeczce. Pełną moc w sensie, że też odczucie smakowe takie w pełni, bo moc wiedziałem, że raczej nie jest taka jakaś...
No, ja, ja się trochę obawiałem, że łyżeczka może dać odczucia smakowe, które nie, nie będą współgrać z tym, co się czuło w nośnikach i będą gorsze, ale na szczęście
Ale było to, co było czuć i na nośnikach, plus wyjątkowo mocno na tej łyżeczce się odznaczyła ta jabłkowa nuta w smaku.
było.
Co można mu tutaj bardzo dać na plus, że yy, kurczę, bardzo ciekawie wypadł.
Tak, było czuć tą słodycz na szczęście. Tak.
Moim zdaniem w zupie wypadł fenomenalnie, najciekawiej.
No, w zupie tak, naprawdę w zupie bo
W zupie wypadł naprawdę fenomenalnie, więc polecamy go do zupy. Jak ktoś dorwie ten limitowany naprawdę produkt, to polecamy go do stosowania w zupach, bo wypadł wow, super naprawdę.
przynajmniej tak pasowało, no.
Nie zabił smaku zupy i dodał od siebie dużo.
Nie, wręcz przeciwnie. Dodał coś fajnego, no. Dodaj coś fajnego od siebie.
Mm.
Ale sam taki też przy próbowaniu na przykład sajgonek, czyli takich nośnikach, w których nowy nie zatopi się, że tak powiem, niepłynnych daniach.
To jest sos raczej, bym powiedział, bardzo do szerokiego zastosowania.
Mm.
No jest bardzo dobry.
Tak, to też wypadł bardzo dobrze. Przy zupach polecamy go zwłaszcza, bo w zupie wypadł wybitnie.
Mhm. No.
Ale sam przy tym sam z siebie wypada bardzo, bardzo dobrze.
Tak.
No i myślę tak treściwie można go podsumować. Majku, chcesz coś jeszcze dodać, czy to wszystko?
Nie, wszystko powiedziałem, co najważniejsze.
Wszystko wiemy, prawda?
Ja naprawdę na pewno zdecydowanie je, jesteśmy tutaj na tak.
Tak jest, polecamy.
Jego polecenie nasze.
Ma nasze polecenie, naprawdę wys- wysoko go oceniliśmy, jak chodzi o wrażenia zapachowe, smakowe. No ostrość jest nisko, no ale też w obecnych czasach nie o to chodzi.
Mhm. Zazwyczaj tak jest, że jak sos dobrze smakuje, to, to nie idzie z parze z ostrością, więc e, tutaj nie, nie, raczej nie ma się co dziwić, nie, że tak jest.
No też nie o to chodzi, żeby...
I zresztą skład tego sosu to nie zapowiadał niczego szałowego, nie?
Tak. No no dokładnie, to, to też trzeba zaznaczyć. Też trzeba zaznaczyć. On miał taki być w sumie, taki w miarę, że nie ostry, a smakowo, smakowo po tym składzie też można się było spodziewać, że może będzie dobrze, ale też były nieraz doświadczenia, że był taki skład jak tu podany, a...
Tak, ja się, ja się spodziewałem podobnej mocy, no. No właśnie. Znaczy, że tutaj, no mówię, do Grim Reapera naprawdę z dużą rezerwą podchodziłem, w szczególności, no, w sumie nie dostaliśmy praktycznie żadnej sosu chyba Grim Reapera, przynajmniej nie kojarzę.
Hmm.
Same ekstrakty i to tak jakoś miałem taki jakiś obraz Grim Reapera jako coś niedobrego, no, nieciekawego, a tutaj dostaliśmy coś, co naprawdę, o, zaskoczyło.
Dokładnie. Hmm. Nie pamiętam jak się nazywał ten Grim Reaper, który to był, co był taki...
Evil One. Jak chodzi o sosy, to Evil One.
Ten do... Evil One, ale to był ten taki, co miał taką bardziej jakiś spod sałatek, jakiś sos, czy coś takiego.
A to nie, to akurat to Vengeance, to olej.
Vengeance.
On, to, to olej.
Olej, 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 tak.
Ale chodzi o, no, ale tak jak chodzi o sos, to chyba Evil One, chyba żeśmy testowali.
Oil, tak, bo to był, tak. No nie, w każdym razie po tych wynalazkach wszystkich to tak jakoś nie bardzo miałem o Grim Reaperze jakieś takie smakowe mniemanie, a ten to jest naprawdę pierwsza...
No. No. No.
To jest wybitny, to jest wysoka, nie pierwsza, przepraszam, tylko wysoka półka, wysoka skala, jak chodzi o smak.
No. Na pewno wśród zagranicznych sosów.
Dobrze, bo się nachwalamy, nachwalamy, a też nie o to tutaj chodzi, ma być treściwie, ale musicie wiedzieć, że naprawdę jest treściwie, jest super.
No. Jest.
Dobrze, moi kochani, dziękujemy, będzie piekło, bo jeszcze raz, bo dzięki nim mamy możliwość w ogóle spróbowania tego sosu i super sprawa, więc dziękujemy bardzo.
Jeszcze raz. Mhm. Tak, tak.
Dobrze, słuchajcie, nie przedłużamy, przed nami jeszcze wylosowanie nośnika.
O, tak. Okej, no to lecimy z pierwszym nośnikiem. Mamy ponownie zupkę.
Zupa może się powtarzać, prawda? To przypominamy.
Może. Okej, no to będziemy teraz losowali nośnik numer dwa. Mamy sajgonki, to wiecie, nie może się powtórzyć.
Uuu, już chciałem pisać odruchowo.
Trzeba poprawić. Mamy hot doga.
Hot doga. To tyle z naszej strony.
Wszystko.
Dziękujemy bardzo za uwagę. <laughs> I mam nadzieję, że się cieszycie z naszego powrotu po tak długim czasie, jeśli chodzi o wyzwania. No i wyzwania teraz chyba postaramy się w miarę regularnie, pewnym jakimś trybem wypuszczać. Wiadomo też live'y związane z tymi z wyzwaniami, recenzjami, które teraz oglądacie.
Mhm. Mhm.
No i na ten moment tak to będzie wyglądać. Nic więcej nie mówię, czy coś jeszcze więcej będziemy robić, bo nie chcę zapeszać, ale takich tutaj testowania takich tutaj ciekawych specyfików, sosów się spodziewajcie w miarę regularnie, cotygodniowo w tym momencie, ale zobaczymy, jak to wszystko wypadnie. Nie, nie chcemy też, wiadomo, wiadomo, zapeszać. Dobrze, czyli jestem Sanepid i y, widzimy się, mamy nadzieję, właśnie mimo panującej cały czas epidemii, pandemii koronawirusa, y, widzimy się, mamy teraz nadzieję, dosyć regularnie, nie, nie tak jak teraz ta przerwa, która miała, dłuższa przerwa, która miała miejsce.
Jestem iPhone. Pandem.
Do zobaczenia w takim razie. See ya!
No trzymajcie się, hej. Bo w sumie o ostrości nie gadamy, nie?
Rozwija się pomalutku, wchodzi na gardło dosyć mocno nawet teraz, w tym momencie dopiero.
Co do ostrości, like...
Papry papryki grają główną rolę.
O kurde, dziwne.
Czkawka? Były Kurczę, daję już popalić, naprawdę.
Ma te kilkadziesiąt tysięcy, tak około czterdziestu nawet może mieć tysięcy.
O, teraz z tego dla mnie pali. Mm.
Mm. Było czuć tą słodycz taką?
Mm. I szczypią usta od razu.
A, no.
Ła!